Hello, hello. Dzisiaj mamy ósmy listopad dwa tysiące dwudziestego piątego. Ja już po śniadanku. Plecy mnie bolą, ale dostałam tabletki przeciwbólowe. Także zaczynamy kolejny dzień. Już na spacerze byłam. Dobrze, że są takie czasy, że mamy te telefony. Możemy sobie oglądać, co chcemy, o której chcemy. Już oglądałam jeden odcinek na Netflixie, Anielę. I ta Aniela to jest, wydaje mi się, postać taka sama jak Iza Kisio. I to, jak ona się dogaduje z tymi młodymi ludźmi, to jest właśnie, ja tam widzę Izę Kisio. Tak wszyscy tą Izę Kisio jadą po niej w internecie. Jedyne osoby, które ją wspierają, to są właśnie młodzi, tak jak to mówią ci pato-influencerzy, ale natomiast córka się od niej odcięła, wywaliła ją z mieszkania. Wszyscy się od niej odsunęli, ci, że tak niby normalni, ale nie wiem, ci, ci młodzi, którzy, o których się mówi pato-influencerzy, czy to faktycznie jest patologia, bo oni stworzyli rodzinę, która się wspiera. Mi się wydaje, że naprawdę fajne układy mają. Pomijając te przekleństwa, które tam królują, to są w sumie bardzo dobrzy ludzie. A natomiast ci normalni, którzy ją olali, ta córka i inni niby normalni ludzie, to mi się wydaje, że to jest właśnie patologia. Bo tak jak teraz krążą takie teorie, że dzieci nic nie są winne rodzicom i ta córka y, po wykorzystaniu tej matki, ta matka już wszystko jej oddała. Oddała jej czas, oddała jej życie, oddała jej mieszkanie, oddała jej pieniądze, które cisnęła w nią, żeby córka zrobiła karierę. I ta ją wywaliła, bo coś tam matka źle zrobiła. Już się nie liczy to wszystko, To całe życie poświęcone dla niej, tylko matka pewnie zrobiła jakiś błąd, powiedziała coś nie tak, co się córuni nie spodobało, kopa w tyłek. I co najdziwniejsze, wszyscy wkoło uważają, że tak powinna robić, że to jest, to jest normalne, to jest prawe, a to inne, że ci młodzi wspierają tą Izę, to jest patologia. No nie wiem. Wydaje mi się, że świat się wywrócił do góry nogami. To znaczy teraz jak dzieci nic nie są winne rodzicom, tylko rodzice dzieciom. Bo y, tylko że trzydziestoletnia córka to nie jest dziecko, to jest dorosła osoba i powinna się zachowywać jak dorosła osoba, a nie zachowywać się jak patologia. Naprawdę, ja to tak uważam. Takie czasy. To znaczy teraz jak y, potępiają na przykład y, dzieci, które oddają bardzo chorych rodziców do domu opieki, ale ja uważam, że to jest akurat nie bardzo, y, bardzo dobry krok, bo w tych domach opieki chorzy ludzie mają na pewno tą podstawową opiekę, a rodzina jak chce, to może odwiedzać i uzupełniać, czyli wyjść dodatkowo na spacer, czy na przykład dodatkowo wykąpać taką osobę, jak duże obciążenie jest, czy paznokcie jej zrobić, czy zabrać ją do kawiarni. I ja to rozumiem, że na przykład y, nie każdy wytrzyma opiekę dwadzieścia cztery godziny nad chorą osobą na Alzheimera, czy jakąś leżącą. To jest normalne, człowiek jest tylko człowiekiem. Ale wykopać matkę, tak jak o, y, ta córka wykopała Izę Kisio z dnia na dzień na ulicę, praktycznie kobieta została bez pieniędzy, bo wszystko szło w córkę. I oni mówią, że Iza jest patologia. A ile jest takich rodziców, którzy właśnie tak zostali potraktowani jak dzieci, poprzepisywali wszystko, dali z siebie wszystko, a potem się dzieci od nich odwracają. To jest bardzo częste. Tylko rodzice wstydzą się o tym mówić. Wstydzą się mówić o tym, że, że wychowali takich ludzi, no nie wiem, takich Taką patologię właśnie. Wstydzą się po prostu, że mają takie dzieci i nie mówią nic o tych dzieciach. Nie mówią nic. A jest mnóstwo takich, którzy zapomnieli o rodzicach, porobili kariery dzięki rodzicom. I nawet nie stać ich na to, żeby raz dziennie zadzwonić i zapytać. Ja tutaj na Islandii widzę całkiem inne układy. Tutaj jest często tak, że, że ludzie się tutaj rozwodzą, mają kilka żon, jest przyrodnie rodzeństwo. I bardzo często widziałam na przykład, jak, jak taka stara osoba jest w domu opieki, a dzieci są na przykład w Stanach i to są na przykład dzieci od tej ostatniej żony, to często jest, że te dzieci od pierwszej żony tego ojca odwiedzają i zajmują się tą kobietą. Kupują, co tam jej potrzeba, interesują się, odwiedzają. Także trochę inne układy tutaj. Także czasy się zmieniły. Zresztą w Polsce jest tak samo jak tutaj, że mnóstwo ludzi musiało wyjechać do pracy za granicą i rodzice zostali w domu, zostali sami. Ja tutaj jestem w podobnej sytuacji, jestem tu sama, także od dzieci mam y, tylko telefony codziennie. Y, nie mówiłam, że idę na operację, bo cały czas było nie wiadomo i nawet nie chciałabym, żeby tu przyjeżdżały z tego powodu. Mam tu opiekę, ale ja na przykład jakoś tego nie czuję, bo pracowałam kiedyś w szpitalu, mam tutaj znajomych, którzy są na zmianie. Tutaj zresztą ludzie pracują, że jak pracują w szpitalu, to pracują też w domu opieki, także non-stop jest ktoś, z kim pracowałam i kogo znam, albo są Polki. Także w ogóle nie odczuwam. Odwiedziny też mam, ale mi się wydaje, że w Polsce chyba tak nie ma. Ludzie są jakoś bardziej zamknięci i mnóstwo jest takich właśnie starych ludzi samotnych w związku z tym, że młodzi wyjechali za granicę. Takie albo na przykład gdzieś w innym mieście są. Dużo ludzi do Warszawy powyjeżdżało.
A, i, a w domu pozostały takie stare sieroty. Stare sieroty. Stosunki czasem się pogorszyły, ale taki jeden telefon dziennie zapytać się dla takiego dziecka, to mi się wydaje, że to nie byłby problem. Wiadomo, że tym rodzicom też trzeba postawić granice czasami, ale po prostu zadzwonić, zapytać się, co słychać i to już starsi ludzie się inaczej czują. Wiem to też po sobie. Tutaj pokazuję książkę. Wczoraj przyniósł mi ją mój przyjaciel. Jest to książka o pierwszej kobiecie trans, która zmieniła płeć. On ją zna, zna tego, tej nie zna. Ona teraz, a ja ją bardzo często czytam jej posty na Facebooku, bo ona teraz mieszka na Teneryfie, ma siedemdziesiąt pięć lat i działa tak w mediach, działa w kościele luterańskim tutaj i tak trochę chyba idzie w stronę może nie polityki, ale żeby być w tych, na jakieś miastowe stanowisko jakiegoś radnego czy czegoś tam. Tak mi się wydaje. Albo w politykę. Także pierwsza kobieta trans. I ja mówię, ja tak za bardzo nie chcę książek czytać po islandzku, a to na siłę mi tak wciskają i ciągle sobie, przecież ty nie wrócisz do Polski, ty będziesz tutaj. Akurat nie, mój cel to był jechać do Hiszpanii. Mam nadzieję, że w przyszłym roku w końcu to się spełni, bo takie utrzymywanie, tak jak teraz utrzymuję mieszkanko małe w Polsce, małe mieszkanie w Hiszpanii, trochę takie bez sensu. No i tutaj wiadomo też koszty życia są. Także listopad, grudzień na pewno muszę tu być, bo będę miała rehabilitację. Ale dobrze by było styczeń, luty stąd wybyć, żeby znowu się nie przewrócić, nie połamać. Dzisiaj jest piękna pogoda. Jest już chyba dziesiąta godzina. Proszę, góry. To co najpiękniejsze. Chyba się kawki jeszcze napiję.
Tu jest widok na ocean, las.